Wizytówki, ulotki, plakaty, banery, pieczątki, gadżety reklamowe. Druk, ksero, oprawy prac, skanowanie, laminowanie, faks V H S na D V D, kafejka internetowa. To wszystko w jednym miejscu. Cyberkultura, ulica Barlickiego czternaście, Kutno.
Right now, got a bunch of ideas, got a couple of courage, it makes them seem real. So I push play, watch it all in my head for the fortieth time, gonna do it instead. Come on.
Wybierz kolej. Łódzką Kolej Aglomeracyjną. Łódzkie łączy.
Życzę przyjemnej podróży.
Aquapark Kutno, wodne atrakcje w zasięgu ręki, basen rekreacyjny, rozgrzewkowy, sportowy oraz brodzik dla dzieci. Rury, zjeżdżalnie, masaże wodne, sauny i solaria. Squash, kręgle, fitness. Aquapark Kutno. Do zobaczenia. w w w kropka aquapark kutno kropka com.
Dzień dobry, Radosław Wąs. Dziś mamy wtorek, siedemnasty dzień listopada, a imieniny obchodzą Dionizy, Elżbieta, Grzegorz i Wiktoria. Dziś także obchodzimy Międzynarodowy Dzień Studenta, upamiętniający krwawo stłumioną demonstrację czechosłowackich studentów przeciwko nazistowskiej agresji z tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Święto obchodzone jest z inicjatywy Europejskiego Forum Studentów. Zaczynamy Wiadomości Dnia. szesnastego listopada w Żychlinie odbył się finał powiatowy w mini piłce ręcznej dziewcząt i chłopców w ramach I M S. W walce o mistrzostwo powiatu reprezentacja dziewcząt z S P dziewięć z Kutna pokonała S P jeden Kutno sześć do pięciu i S P Grabów pięć do zera. Już po raz siódmy, drodzy Państwo, w zespole szkół numer cztery w Kutnie Azorach zorganizowany został Ogólnopolski Tydzień Kariery. Zgodnie z tradycją goszczono w szkole gimnazjalistów, dla których zorganizowane zostały zajęcia warsztatowe ze spedycji i informatyki. Uczniowie klas trzecich, to jest gimnazjum w Ostrowach, w Strzelcach, gimnazjum numer dwa w Kutnie, numer trzy w Kutnie, poznali ofertę edukacyjną zespołu szkół. Dodatkowo chętni gimnazjaliści skorzystali ze zorganizowanych przez Ochotniczy Hufiec Pracy w Kutnie wycieczek do zakładów pracy, w których młodzież zespołu odbywa zajęcia praktyczne. I pozostajemy, drodzy Państwo, nadal przy tematach związanych ze szkołą. trzynastego listopada odbyło się uroczyste otwarcie ekopracowni w zespole szkół w Żychlinie. Pracownię wyremontowano i wyposażono dzięki realizacji zadania Moja wymarzona ekopracownia dwa tysiące piętnaście. Niestety mamy złą wiadomość dla fanów kutnowskiej koszykówki. Na dzień dzisiejszy miasto nie otrzyma dotacji z Ministerstwa Sportu na budowę nowej hali sportowej. Więcej o tym w materiale Kamili Samojło.
Miała znajdować się na terenach pomiędzy Aquaparkiem a Małą Ligą. Jej widownia miałaby pomieścić dwa i pół tysiąca kibiców. Mowa o nowej hali sportowej, która miała być wybudowana w Kutnie. Miała być, ale na dzień dzisiejszy nie będzie, bowiem miasto nie otrzyma dotacji z Ministerstwa Sportu na jej budowę.
Na dzisiaj nic nie wiadomo.
Ale raczej wynika z tego, że, że no nie ma nas przynajmniej na żadnej w tej chwili liście yy, z przeznaczeniem, że, do, że otrzymamy jakąś kwotę dofinansowania. Także na ten moment bez tych środków nie ma zadania, w tej chwili nie mamy o czym mówić.
Sprawa jest rozwojowa i decyzja nie jest ostateczna. Włodarze miasta myślą już nad pewną alternatywą. Jaką? Otóż jednym z pomysłów jest lustrzane odbicie obecnej hali sportowej w szkole podstawowej numer dziewięć w Kutnie.
Będzie nawiązany kontakt z poprzednim projektantem, właściwie konstruktorem, który przeliczał tą modernizację. Czy nie dałoby się zrobić lustrzanego odbicia tego, co było, powiększyć jeszcze na jednym szczycie. No, to, to, to jest na razie takie myślenie, bo to dopiero rozmowy i właściwie działania projektantów mogą powiedzieć, czy jest to możliwe, czy nie.
Panie prezydencie, to rozumiem, że jeśli, jeśli by doszło do tego lustrzanego odbicia yy, hali, to yy, cała hala by była ujednolicona, czyli wchodzi w, w zakres też wymiana foteli, yy, no nie wiem, całego, całej infrastruktury, tam tak, no mówię, żeby to robiło jedną całość, tak?
To są takie rozważania na razie tak na, na, na szybko, co można by teoretycznie zrobić. Ja, ja nie wiem, czy się w ogóle da zrobić, bo projektant przyjedzie i powie, niestety tych dźwigarów nie da się już przedłużyć, prawda, tak jak było zrobione w przypadku tej modernizacji z dobudową tej widowni. Może powie, że już, już to się nie da zrobić i wtedy nie wiem, co, no, jakieś zastępczego.
Jak mówi prezydent miasta Kutna Zbigniew Burzyński, finansowo wydaje się to być realne. Przypomnijmy, koszt modernizacji hali sportowej przy szkole podstawowej numer dziewięć to ponad siedem milionów złotych.
To jest coś, co, na co na pewno stać normalnie w dwóch sezonach budżetowych, prawda, żeby coś takiego przeprowadzić. No ale po, jeden z podstawowych warunków to jest to, żeby jeżeli ta drużyna miałaby grać, żeby grała dalej, to jest, i takie są podstawowe wymogi tej Taurus Basket Ligi, to jest widownia na dwa tysiące miejsc. I, i to projektanci muszą odpowiedzieć, czy z tego się da zrobić halę na dwa tysiące miejsc. Jest praktycznie prawie osiemset w tej chwili na tej widowni po długości, prawie osiemset. Lustrzane odbicie, jeżeli by było, dało się osiemset, jest tysiąc sześćset, no to wtedy myślę, że te czterysta na szczytach boisk dałoby się zrobić, bo przedłużając ją trochę.
To, czy powstanie nowa hala sportowa, czy lustrzane odbicie obecnej, w głównej mierze zależy od Ministerstwa Sportu. Na ostateczną decyzję trzeba jeszcze poczekać.
Starania miasta o utworzenie WORD-u w Kutnie trwały od lat. Dziś już wiemy, że utworzenie filii Wojewódzkiego Ośrodka Ruchu Drogowego w Kutnie zainteresowane są Skierniewice. Czy zatem będzie można zdawać prawko w Kutnie?
Sprawa utworzenia filii WORD-u w Kutnie znana jest zarówno mieszkańcom, jak i włodarzom miasta od wielu lat. Zainteresowany utworzeniem takiego ośrodka w mieście Róż jest WORD w Skierniewicach.
Kilka spotkań było z dyrektorem Stefanem Mierzejkiem, dyrektorem Wojewódzkiego Ośrodka Ruchu Drogowego w Skierniewicach i doszliśmy do porozumienia, że Skierniewice, ten WORD skierniewicki jest zainteresowany utworzeniem właśnie tutaj filii. No, szereg było spotkań, oglądaliśmy różne miejsca, no nie bardzo my mamy takie miejsca, ale w końcu jest pewne jakby porozumienie, że, no, że może to być utworzone.
Wordowi w Skierniewicach zależy na filii w naszym mieście, bo w tej chwili część kursantów zdaje egzaminy w Płocku, czyli pieniądze idą do województwa mazowieckiego, a nie do łódzkiego.
Myśmy wystąpili do marszałka województwa na początku października formalnie, również i to łącznie wspólnie ze starostwem występowaliśmy. My i również jest wystąpienie dyrektora WORD-u Skierniewice też do Urzędu Marszałkowskiego i teraz właśnie dziesiątego dostaliśmy pismo od pana, od Urzędu Marszałkowskiego, w którym jest napisane to dość krótko. W odpowiedzi na pismo z dnia piątego października zawierające wniosek władz samorządowych powiatu kutnowskiego i miasta Kutna znak tak tego w sprawie utworzenia filii w Kutnie Wojewódzkiego Ośrodka Ruchu Drogowego w Skierniewicach uprzejmie informuję, że na podstawie i preambuła i tak dalej wszczęta została procedura związana z wystąpieniem przez marszałka województwa łódzkiego do Sejmiku Województwa Łódzkiego o zaakceptowanie nowego miejsca dla, do przeprowadzania egzaminów państwowych na terenie miasta Kutna, bo stosowną uchwałę musi podjąć Sejmik Województwa Łódzkiego.
Teoretycznie filia WORD-u w Kutnie uruchomiona zostanie na przełomie pierwszego i drugiego kwartału przyszłego roku.
Pogoda nie sprzyja remontowi nawierzchni Alei Jana Pawła, ale pomimo tego utrudnienia w ruchu nie powinny potrwać zbyt długo. Remont będzie kosztował blisko pół miliona złotych, ale oczywiście w koszt wliczona jest ścieżka rowerowa i chodniki po obu stronach jezdni. Trwają prace remontowe nawierzchni Alei Jana Pawła drugiego od skrzyżowania alei z ulicą Kardynała Stefana Wyszyńskiego w kierunku skrzyżowania z ulicą Warszawskie Przedmieście.
Zostały już tam wykonane chodniki z jednej i z drugiej strony, ścieżka rowerowa nowa już pod Eurovelo, czyli ona jest asfaltowa, wymiarowa dwa i pół metra. I w tej chwili po założeniu krawężników będą prace związane z nawierzchnią, czyli jest zeskrobana stara nawierzchnia, będzie położona nowa.
W związku z remontem kierowcy mogą napotkać na utrudnienia w ruchu, zwłaszcza w godzinach szczytu. Pracę może spowalniać pogoda.
Trudno powiedzieć, pogoda jest jaka jest, więc może być problem, żeby to zrobić w jeden czy dwa dni. W zależności od tego, jaka jest wilgotność, to asfalt może być kładzony lub też nie. Wiem, że dzisiaj jest ulica zamknięta, ona może być zamknięta dwa trzy dni.
Łączna wartość wykonania prac remontowych to pół miliona złotych. W koszty wliczone są również chodniki.
Chodniki to jest około sto dwadzieścia tysięcy jeden, drugi był ze czterdzieści tysięcy i cała ta nawierzchnia łącznie ze skrzyżowaniem, z krawężnikami to jest ponad trzysta tysięcy. Także koszt tego zadania wydaje się, że może nie jest duży, ale to jest, to jest jednak Dwujezdniowa ulica, no więc to nawierzchnia jest dosyć duża do zrobienia, także takie koszty są tego zadania.
Aleja Jana Pawła drugiego jest robiona etapami. Cała ulica ma być wyremontowana w przyszłym roku. Na trawniku między pasami alei mają być wykonane nasadzenia róż. W związku z zamknięciem Alei Jana Pawła drugiego pasażerowie autobusów M Z K Kutno od jutra napotkają pewne utrudnienia. Szczegóły w materiale filmowym.
Zgodnie z informacją Miejskiego Zakładu Komunikacyjnego w Kutnie od środy osiemnastego listopada zostaną tymczasowo wyłączone z eksploatacji przystanki przy ulicy Alei Jana Pawła drugiego i Wyszyńskiego. Utrudnienia te związane są z trwającym remontem Alei Jana Pawła drugiego. Objazd będzie obowiązywał dla linii numer cztery, pięć, siedem, osiem, osiem K, dziewięć, dziesięć, dwanaście, czternaście, piętnaście, piętnaście S, szesnaście, ulicami Żwirki i Wigury i Oporowską. Na objeździe będą obowiązywały przystanki tymczasowe przy ulicy Żwirki i Wigury i Oporowska Mechanik. Kursy linii numer pięć w kierunku Batorego, osiem w kierunku dworca P K P, czternaście w obu kierunkach przez ulicę Szymanowskiego realizowane będą ulicami Żwirki i Wigury, Szymanowskiego bez wjazdu w ulicę Oporowską. Utrudnienia potrwają do odwołania.
Choć jak na razie hala nie powstanie, to prawdziwi fani kutnowskiej drużyny koszykówki z pewnością pojawią się na poniedziałkowym meczu z Energą Czarnymi Słupsk. Rusza sprzedaż biletów na ten mecz. Ruszyła sprzedaż biletów na mecz Polfarmexu Kutno z Energą Czarnymi Słupsk. Mecz będzie rozegrany w poniedziałek dwudziestego trzeciego listopada o godzinie dwudziestej trzydzieści pięć w hali sportowej przy Szkole Podstawowej numer dziewięć w Kutnie. Wejście na halę będzie możliwe od godziny dziewiętnastej trzydzieści. Bilet normalny kosztuje dwadzieścia złotych, ulgowy dla młodzieży za okazaniem ważnej legitymacji szkolnej w cenie pięciu złotych. Po ostatnich sukcesach kutnowskich lwów warto przyjść na mecz, by na własne oczy przekonać się, jak zaciekle o zwycięstwo walczą farmaceuci. Bilety można kupować w siedzibie K K S ProBasket Kutno przy ulicy Kościuszki. Sprzedaż biletów od godziny dziewiątej. To wszystko w tym wydaniu Wiadomości Dnia. Zapraszam na prognozę pogody oraz na rozmowę dnia o kutnowskim budżecie obywatelskim. Rozmowa dnia zaraz po wiadomościach.
W nocy w całym regionie deszcz. Temperatura siedem stopni w Kutnie, dziewięć w Łowiczu i Łęczycy. Ciśnienie wyniesie dziewięćset dziewięćdziesiąt dwa hektopaskale.
W dzień wietrznie w Kutnie i Łowiczu, przelotne opady w Łęczycy. Temperatura dwanaście stopni w całym regionie, ciśnienie wyniesie dziewięćset osiemdziesiąt dziewięć hektopaskali. W nocy duże zachmurzenie w całym regionie. Temperatura sześć stopni w całym regionie. Ciśnienie wyniesie dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć hektopaskali.